Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na webinarze poświęconym eksportowi oraz importowi plików w programie SOLIDWORKS. Ja nazywam się Bartłomiej Wójcik i w tym materiale postaram się przybliżyć Państwu tematykę z tym związaną. Zapraszam do oglądania i przejdźmy do pliku części. Jest to koło będące elementem koła tramwajowego.
Będę chciał wyeksportować ten plik do trzech rozszerzeń: STEP, Parasolid oraz S T L. Dwa pierwsze to rodzaje pliku neutralnego, które pozwalają na wygodną wymianę danych pomiędzy na przykład konstruktorami pracującymi na różnym oprogramowaniu. Te formaty plików pozwalają na zachowanie doskonałej geometrii. Jedynie o czym trzeba pamiętać, utracimy drzewko operacji. Operacje, dzięki którym nasz model powstał, nie zostaną zachowane. Zachowana zostanie geometria w postaci modelu bryłowego. W przypadku pliku S T L sytuacja jest nieco inna, ponieważ nasz model zostanie zamieniony na siatkę trójkątów. Zanim przejdę do zapisu, przejdę do ustawień eksportu. Możemy znaleźć je w tym miejscu, wchodząc w opcje, opcje systemu i eksport. Klikając na format pliku, mogę podejrzeć różnego rodzaju rozszerzenia obsługiwane przez program. Mamy tutaj na przykład STEP oraz ustawienia dotyczące tego rozszerzenia, Parasolid oraz S T L. W przypadku pliku S T L warto dobrać nieco większą rozdzielczość, tak aby plik był wysokiej jakości, jeżeli chodzi o zachowanie geometrii tutaj wszystkich ścian i krzywizn. Dobieram sobie takie parametry i klikam OK. Następnie przechodzę do eksportu, który w tym przypadku będzie polegał na zapisie naszego pliku. Wybieram zapisz jako, dobieram nazwę i zmieniam rozszerzenie. Wybieram S T L. Gdybym nie był pewny parametrów, które dobrałem, klikając w opcję, jestem w stanie do nich wrócić z tego miejsca, zweryfikować, czy są poprawnie dobrane, spełniają moje oczekiwania i gdyby było coś nie tak, w każdej chwili mogę je zmienić. Klikam OK i zapisz. Dostajemy informację o liczbie trójkątów, z których będzie składała się nasza siatka, rozmiar pliku, format. Klikam tak, żeby zapisać. Teraz zapiszę plik do step A P dwieście czternaście oraz do rozszerzenia Parasolid.
oznaczanego X T X B. Klikam zapisz i jak możemy zobaczyć, nasze pliki zostały zapisane. Zamknę plik części, otworzę teraz plik step. Jeżeli chodzi o import, w tym przypadku klikam od, plik, otwórz, wybieram plik, który mnie interesuje. Od razu mam dostępne opcje importu. Oczywiście mogłem wejść do nich wcześniej. Opcje importu znajdują się dokładnie w tym samym miejscu, co opcje eksportu, jedynie jedną pozycję wyżej. Z tego miejsca natomiast również mogę do nich wejść. Wybieramy import. Pod formatem pliku mamy ogólne, są to ogólne, powiedzmy, ustawienia dotyczące importowanych plików oraz mamy podział na poszczególne, w tym przypadku grupy, no i pojedyncze też pliki do importu. Mamy tutaj taką grupę jak S T L O B J, Step oraz pliki Inventor, CATIA, Creo, N X, Solid Edge. Zaimportujemy plik mając włączony trzy D Interconnect. Jest to moduł wbudowany w program, który pozwala otwierać pliki z konkurencyjnego oprogramowania dla SOLIDWORKS, takiego jak na przykład właśnie Inventor. Pozwala również zachować połączenie z takim plikiem. Połączenie to pozwala na to, że plik, załóżmy utworzony w Inventorze, zostanie otwarty w programie SOLIDWORKS, będzie miał połączenie. To połączenie pozwoli na to, aby zachowywać zmiany, które będą dokonywane w Inventorze. Czyli jeżeli ten plik będzie otwarty w SOLIDWORKS, zostanie tam zapisany, a inna osoba dokona zmiany w Inventorze na tym pliku, to te zmiany zostaną przeniesione do SolidWorksa. Możemy chcieć, aby tak było, ale też niekoniecznie musimy chcieć. Dlatego możemy takie połączenie w każdej chwili przerwać, aby plik był niezależny. Ja tego połączenia przerywać nie będę. Klikamy OK. <clears throat> Klikamy otwórz. Plik został zaimportowany. Od razu pojawiło się okno pytające się nas, czy chcemy uruchomić diagnostykę dla tego pliku. Podczas importu niestety czasami może zdarzyć się, że pojawią się pewne problemy, na przykład w postaci przerw pomiędzy powierzchniami. Program jest w stanie zdiagnozować, czy importowany przez nas plik nie jest po prostu uszkodzony.
Klikam tak. Program dokonał diagnostyki. Tutaj akurat plik jest zdrowy, nie ma przerw, nie ma wadliwych ścian, także mogę kliknąć OK. Ikona informująca nas o tym, że nasz plik ma połączenie, wygląda następująco. Jest to plik części SolidWorksa z taką strzałką skierowaną w lewo. Obecnie połączenie mamy. Ja akurat je przerwę. Możemy w prosty sposób to zrobić, klikając prawym przyciskiem myszy na naszą część zaimportowaną, wybierając przerwij połączenie. Przerywamy trwale połączenie pomiędzy oryginalnym plikiem. Dostajemy tutaj taki komunikat, czy na pewno chcemy to zrobić, ponieważ nie można już tego cofnąć. Klikam tak, przerwij połączenie. Połączenie zostało przerwane, mamy import. I tak jak mogą Państwo zobaczyć, nie mamy tutaj niestety drzewka operacji, jednakże mamy zaimportowaną naszą bryłę w takiej właśnie postaci. Ale co zrobić, gdybyśmy jednak koniecznie chcieli mieć operacje odtworzone? Mamy tutaj w programie możliwość rozpoznawania operacji. Aczkolwiek tutaj należy pamiętać, że nie działa to na zasadzie takiej, że program dosłownie rozpoznaje operacje, odtwarza te, które były wcześniej. Te dane zostały utracone trwale. Program, analizując geometrię modelu, dopasowywuje operacje tak, gdyby dany model został zaprojektowany w SolidWorks. Opcja ta nazywa się FutureWorks i pozwala na rozpoznanie właśnie operacji. Klikam na import prawym przyciskiem myszy, wybieram FutureWorks. Przejdę na chwilę do opcji. Mamy tutaj opcje ogólne, możemy zastąpić istniejący plik lub utworzyć nowy. Ja pozostawię utwórz nowy. Możemy włączyć automatyczne wymiarowanie szkiców oraz określić pierwszeństwo rozpoznawaniu operacji. Klikamy OK. Jeszcze raz przejdę. Tym razem wybiorę rozpoznawaj operację. Możemy wybrać tryb rozpoznawania automatyczny bądź interaktywny. Automatyczny pozwoli na to, aby program za nas rozpoznał operację. Interaktywny pozwala na ręczne rozpoznawanie wybranych elementów. Ja zostawię automatyczny tryb. Typ operacji, operacje standardowe lub możemy rozpoznawać arkusze blach. Automatyczne operacje, czyli tutaj wybieramy, które operacje nas interesują. Mamy również elementy rozpoznawania lokalnego, czyli po wyborze na przykład tej ściany, jak damy dalej, Program rozpozna operacje związane z tą konkretną ścianą. Przejdę wstecz. Nie mam już elementa, elementów rozpoznawania lokalnego. Przejdę po prostu dalej. I teraz program rozpoznał wszystkie operacje dotyczące naszej bryły. Mamy tutaj rozpoznane operacje. Klikam OK, żeby zatwierdzić. Program będzie teraz, powiedzmy, na nowo modelował naszą bryłę i możemy zobaczyć, wyszło całkiem nieźle, dlatego że wszystkie operacje zostały rozpoznane. W przypadku bardziej skomplikowanych modeli nie zawsze uda się rozpoznać wszystkie operacje co do jednej, aczkolwiek te najbardziej kluczowe w postaci otworów, sfazowań najczęściej bez problemu program rozpozna. Zamknę ten przykład. Otworzę kolejny, tym razem w postaci Parasolid X T. Wybieram plik, klikam Otwórz. Pojawia nam się to samo okno, czyli diagnostyka importu. Jak można zobaczyć, plik został w ten sam sposób zaimportowany jak w przypadku pliku step. Zamknę ten przykład. Przejdźmy teraz do pliku S T L. Zanim jednak zaimportuję plik, przechodzę do opcji importu i wybieram, w jaki sposób program ma ten plik importować. Czy ma być importowany jako obiekt bryłowy, powierzchniowy czy graficzny. Mamy możliwość wyboru. Ja zaznaczam obiekt bryłowy, klikam OK. Wybieram otwórz, wybieram plik S T L, program przetwarza nasz model, no i plik został zaimportowany. Będzie nieco różnił się od dwóch poprzednich plików, które pokazywałem, dlatego że jego ściany to siatka trójkątów. W tym przypadku, jeżeli zrobimy przekrój, możemy zobaczyć, jest to bryła. Program, program zaimportował model jako bryłę.
Możemy też to podejrzeć w folderze obiekty bryłowe w drzewku operacji. Jednakże ściany to trójkąty, które mogą nieco utrudniać dalszą edycję pliku. Jeżeli załóżmy chciałbym dodać w tym miejscu zaokrąglenie na tej krawędzi, będzie to utrudnione ze względu na brak spójnej krawędzi. Mamy tutaj zbiór poszczególnych mniejszych krawędzi. Przed dodaniem takich operacji warto byłoby nieco edytować nasz plik, na przykład scalając ściany bądź zastępując niektórą geometrię, odtwarzając ją przy pomocy na przykład operacji powierzchniowych. Natomiast jeżeli chodzi o operacje takie jak kreator otworu czy wyciągnięcie wycięcia, załóżmy, że chcielibyśmy dodać otwór, nie ma z tym żadnego problemu, ponieważ mamy do dyspozycji płaskie ściany, możemy utworzyć płaszczyznę lub skorzystać z istniejących płaszczyzn, dodać szkic, a następnie y, skorzystać z operacji. Zamknę ten przykład i przejdę teraz do złożeń. Otworzę plik o nazwie koło szwedzkie. Jest to koło omnikierunkowe, wykorzystywane na przykład w robotyce. Składa się ono z kilku elementów, wiązań oraz szyku kołowego, który pozwolił powielić elementy. Zapiszę plik jako parasolid. Zamknę nasze złożenie. Zanim jednak otworzę nasz parasolid, przejdę do opcji importu. W ogólnych jest włączony moduł trzy D Interconnect. Po jego odkliknięciu mamy do dyspozycji większą liczbę poszczególnych tutaj opcji, takie jak opcje dotyczące brył powierzchni, krzywych, importu, I G S oraz step. Moduł trzy D Interconnect jest bardzo przydatny w przypadku importu plików z innych oprogramowań, takich jak CATIA Inventor, aczkolwiek nie jest niezbędny. Bez niego program również zaimportuje plik Parasolid. Klikam OK, wybieram Otwórz Wybieram plik Parasolid, otwieram i tak jak mogą Państwo zobaczyć, mamy tutaj w drzewku operacji spójną strukturę składającą się z najwyższego poziomu naszego złożenia, poszczególnych komponentów. Szyk kołowy został rozbity. Tutaj program, przetwarzając plik do rozszerzenia Parasolid, nie zachował tej operacji. Mamy teraz zbiór poszczególnych elementów. Nazwy elementów zostały zachowane. Nie mamy również wiązań. Wiązania również zostały utracone. Natomiast elementów nie jestem w stanie przesunąć, ponieważ wszystkie zostały unieruchomione. Tak, aby złożenie było spójne i nie można było go przesuwając rozbić. Zamknę ten przykład i przejdę teraz do rysunków. Widoczny plik to plik rysunku SOLIDWORKS. Przedstawia on rysunek pierwszego modelu. Jest to koło tramwajowe. Rysunek składa się z dwóch widoków, jednego widoku szczegółu, formatu arkusza w postaci i tabelki. Nasze widoki są zwymiarowane. Jeden z nich to widok przekroju. Zapiszę teraz mój rysunek jako plik D W G. Wybieram plik, zapisz jako. Zmienię zapisz jako typ D W G. Klikając w opcję również mamy dostęp do opcji eksportu formatu D X F D W G. Klikam zapisz i przejdę do importu naszego pliku. Otwórz, wybieram koło. Program teraz daje nam możliwość wyboru metody importu. Pierwsza to utwórz rysunek SOLIDWORKS, czyli na podstawie pliku D W G program utworzy rysunek w programie SOLIDWORKS i konwert-, będą elementy skonwertowane na standardowe elementy oprogramowania. Lub możemy osadzić arkusz w pierwotnym formacie.
Ja pozostanę przy pierwszej opcji, czyli utworzymy rysunek SOLIDWORKS. Inną opcją jest import do nowej części, czyli rysunek, który był w formacie D W G. Program jest w stanie przetworzyć na szkice, które mogą posłużyć na przykład do utworzenia części na ich podstawie, bądź jako geometria odniesienia, ale też właśnie przy modelowaniu części. Ja zostanę przy pierwszej opcji, utwórz nowy rysunek SOLIDWORKS, konwertuj na elementy SOLIDWORKS. Dalej, w tym miejscu możemy wybrać, które warstwy chcemy zostawić. Wszystkie warstwy, mamy tu możliwość wyboru warstw. W tym przypadku są tylko dwie, obie zostaną. Przy podglądzie jest możliwość podglądu naszego rysunku. Przechodzę dalej. W tym miejscu można dobrać właściwości czcionek, jednostki, rozmiar naszego arkusza, na jaki szablon nasz tutaj <clears throat> rysunek ma zostać zaimportowany, skala oraz jego pozycja. Klikam zakończ. Jak mogą Państwo zobaczyć, plik został poprawnie zaimportowany. Wszystkie wymiary się zgadzają. Jednakże są tutaj pewne różnice, ponieważ w tym momencie nie mamy już widoków. Jest to zbiór geometrii składających się z linii, okręgów. Nie mamy tutaj już dostępu do widoków naszego modelu, ponieważ te dane zostały utracone. Zamknę. Otworzę jeszcze raz plik o nazwie koło w formacie D W G. Tym razem jednak jako preferowaną metodę otwierania tego pliku wybiorę import do nowej części jako szkic dwa D. Odznaczam importu jako odniesienie.
Przechodzę dalej. W tym miejscu mamy ustawienia dokumentu, które są zbliżone do poprzedniego przykładu. Mamy tu możliwość wyboru jednostek, wybrania warstw. Przechodzę dalej. Mapowanie warstw rysunku. Możemy zdefiniować w tym miejscu początek układów współrzędnych oraz usuwać zbędne elementy. Załóżmy, że chcę usunąć ramkę. Zaznaczam, klikając, trzymając poszczególne elementy, naciskając Delete, bądź w tym miejscu usuń elementy, usuwam poszczególne elementy z naszego pliku. Gdyby się zdarzyło, że usunąłbym zbyt dużo, w każdej chwili mogę cofnąć swój ruch. Następnie, aby zatwierdzić, klikam Zakończ. Klikam Nie, jako włącz opcję Rozstrzel bloki i pojawia się szkic w ramach części. Tak więc możemy plik D W G zaimportować w postaci rysunku do programu SOLIDWORKS bądź w postaci szkicu części. Na bazie tego szkicu jesteśmy w stanie dodawać operacje. Tak więc podsumowując, import oraz eksport plików to stosunkowo proste zagadnienia, aczkolwiek bardzo dużo zależy od tego, jakie opcje dobierzemy, aby import bądź też eksport modeli spełnił nasze oczekiwanie oraz umożliwiał dalszą pracę nad plikiem. Ja bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.